Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Mechanizm różnicowy jest ważna i kosztowna częścią pojazdu, która przenosi i manipuluje momentem obrotowym silnika wysyłanym do kół napędowych. Ponadto mechanizm różnicowy pozwala kołom napędowym obracać się z różnymi prędkościami na zakrętach, aby uniknąć poślizgu. Ogólnie rzecz biorąc, mechanizmy różnicowe SA dość wytrzymałe. Jeśli jednak mechanizm różnicowy w Twoim pojeździe ulegnie awarii, prawdopodobnie zauważysz jeden lub więcej objawów, którymi będziesz chciał się natychmiast zająć. Czym jest mechanizm różnicowy? Mechanizm różnicowy pojazdu to złożony zespół, który przenosi i manipuluje momentem obrotowym silnika wysyłanym do kół napędowych. Mechanizm różnicowy wykorzystuje zestaw hipoidalnych kół zębatych, składający się z wieńca zębatego i zębnika, do zmiany kierunku momentu obrotowego silnika, tak aby koła napędowe pojazdu obracały się w odpowiedni sposób. Moment obrotowy jest również mnożony przez przełożenie utworzone między wieńcem zębatym a rzebnikiem. Mechanizm różnicowy wykorzystuje zestaw hipoidalnych kół zębatych, składający się z wieńca zębatego i zębnika, do zmiany kierunku momentu obrotowego silnika, tak aby koła napędowe pojazdu obracały się w odpowiedni sposób. Ponadto mechanizm różnicowy zawiera zestaw rzebników i koł zębatych bocznych umieszczonych wewnątrz zespołu nośnego. Rzebniki i koła zębate boczne SA, zbiorczo nazywane kołami zębatymi pająka. Koła zębate pająka umożliwiają obracanie się koł napędowych z różnymi prędkościami, dzięki czemu pojazd może pokonywać zakręty bez poślizgu. Koło zębate pierścieniowe jest przymocowane do zespołu nośnego, a koła zębate boczne SA połaczone wielowypustami z półosiami pojazdu, które łacza się z kołami. Różnorodne łożyska wspierają różne elementy zespołu mechanizmu różnicowego, umożliwiają obrót przy minimalnym tarciu. Mechanizm różnicowy jest wypełniony płynem, aby zapewnić smarowanie wszystkich elementów. Na każdy zestaw kół napędowych przypada jeden mechanizm różnicowy. Na przykład, pojazdy z napędem na tylne koła mają jeden mechanizm różnicowy z tyłu. Pojazdy z napędem na cztery koła mają dwa mechanizmy różnicowe, jeden z przodu i jeden z tyłu. Skrzynia rozdzielcza służy do rozdzielania momentu obrotowego silnika między przedni i tylny mechanizm różnicowy. W pojazdach z napędem na przednie koła mechanizm różnicowy jest zintegrowany z mostem przednim i jest często określany jako zespół napędu końcowego. Typowy pojazd z napędem na wszystkie koła w konfiguracji z napędem na przednie koła ma os ze zintegrowanym mechanizmem różnicowym.
z przodu i samodzielny mechanizm różnicowy z tyłu. Jednostka przeniesienia napędu, PTU, rozdziela moment obrotowy silnika pomiędzy oś napędową i tylny mechanizm różnicowy. Istnieje również sprzęgło wiskotyczne, które zapobiega zwijaniu się skrzyni biegów. Typowe objawy wadliwego mechanizmu różnicowego. Czy uważasz, że możesz mieć do czynienia z uszkodzonym mechanizmem różnicowym? Jeśli twój pojazd wykazuje jeden lub więcej z poniższych objawów, możesz mieć rację. Uwaga, ponieważ inne problemy mogą mieć takie same objawy jak uszkodzony mechanizm różnicowy, przed przystąpieniem do jakichkolwiek napraw należy przeprowadzić dokładną diagnostykę pojazdu. Nieprawidłowe dźwięki, nietypowe odgłosy SA, często jedna z pierwszych oznak problemów z mechanizmem różnicowym. Jeczący lub chrzakający hałas z osi napędowej podczas jazdy może wskazywać na problem z wieńcem zębatym i rzebnikiem lub jednym z łożysk mechanizmu różnicowego. Jeśli pojazd jest wyposażony w mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, konstrukcję, która stale przenosi moc na oba koła napędowe. Bloki sprzęgła zablokowane w zespole mogą powodować odgłosy trzaskania. Problemy w obrębie mechanizmu różnicowego mogą również prowadzić do odgłosów dudnienia. Na przykład uszkodzone koła zębate pająka mogą powodować stukanie podczas pokonywania zakrętów, podczas gdy uszkodzone rzeby wieńca i zębnika mogą powodować stukanie podczas jazdy w linii prostej. Ponadto nadmierny luz między wieńcem zębatym a rzebnikiem może powodować stukanie podczas przyspieszania lub uruchamiania pojazdu. W niektórych przypadkach odgłosom pracy mechanizmu różnicowego może towarzyszyć drżenie lub wibracje. Mechanizm różnicowy zawiera zestaw koł zębatych i koł zębatych bocznych, zwanych łacznie kołami zębatymi pająka, umieszczonych w zespole nosnym. Wycieki płynu z mechanizmu różnicowego SA, zazwyczaj spowodowane zużytymi uszczelkami. Istnieją jednak również przypadki, w których wadliwy element mechanizmu różnicowego, taki jak zużyte łożysko zębnika, może powodować wyciek uszczelnienia. Płyn zanieczyszczony metalem. Jeśli spojrzysz na płyn różnicowy i zauważysz, że jest on zanieczyszczony znaczną ilością metalu, prawdopodobnie doszło do wewnętrznej awarii mechanizmu różnicowego. Moc nie jest przenoszona na koła napędowe w przypadkach, gdy uszkodzony mechanizm różnicowy ulegnie katastrofalnej awarii, moment obrotowy silnika może nie zostać przeniesiony na koła napędowe. W rezultacie pojazd nie będzie w stanie poruszać się o własnych siłach. Co powoduje uszkodzenie mechanizmu różnicowego? W niektórych przypadkach wewnętrzne elementy mechanizmu różnicowego po prostu zużywają się w wyniku normalnego użytkowania. Inne częste przyczyny awarii mechanizmu różnicowego obejmują niski poziom płynu, zanieczyszczony płyn, NP. Mechanizm różnicowy zanurzony w wodzie może być zanieczyszczony, większy niż normalnie opony lub niedopasowane opony zatarte lub mocno zużyte przeguby uniwersalne, nieprawidłowy kat przełożenia. Ile kosztuje naprawa mechanizmu różnicowego?
Przebudowa lub wymiana zespołu mechanizmu różnicowego jest kosztowna i pracochłonna naprawa. Jeśli zdecydujesz się zlecić pracę profesjonalistom, zazwyczaj możesz spodziewać się kosztów w wysokości od 2000 do 4000 euro. Oczywiście dokładny koszt będzie zależał od wielu czynników, takich jak rocznik, marka i model pojazdu. Często zadawane pytania dotyczące mechanizmu różnicowego. Czy można jeździć z uszkodzonym mechanizmem różnicowym? Wszelkie problemy z mechanizmem różnicowym należy rozwiązywać tak szybko, jak to możliwe. Jeśli mechanizm różnicowy ulegnie awarii podczas jazdy, pojazd może ulec dalszemu uszkodzeniu, jak omówiono poniżej. Co się stanie, jeśli tylny mechanizm różnicowy ulegnie awarii podczas jazdy? Odpowiedź zależy od tego, co się stanie, gdy dojdzie do awarii. W najgorszym przypadku mechanizm różnicowy może ulec katastrofalnej awarii i zablokować się, potencjalnie uszkadzając dodatkowe elementy przekładni. Ponadto, jeśli moment obrotowy silnika nie jest już przenoszony na koła napędowe, pojazd może nie poruszać się o własnych siłach. Czy uszkodzony mechanizm różnicowy może powodować problemy ze skrzynią biegów? Choć zdarza się to rzadko, wadliwy mechanizm różnicowy może uszkodzić skrzynię biegów. Jeśli mechanizm różnicowy ulegnie katastrofalnej awarii i zablokuje się, inne części układu napędowego, w tym skrzynia biegów, mogą zostać uszkodzone. Awaria wewnętrznego mechanizmu różnicowego w skrzyni biegów może również spowodować uszkodzenie dodatkowych podzespołów w zespole skrzyni biegów.